Pracodawcy w większości oczekują w tej chwili, że student przychodzący na interview nie będzie oświadczał, że chce pracować, tylko po prostu będzie oświadczał, że mam takie i takie umiejętności, taką i taką wiedzę i jestem gotowy podjąć się tego typu, takich i takich zadań. <clears throat> Praktycznie w tej chwili już nie ma czasu w firmach, żeby kilka miesięcy, nie mówiąc o roku, przygotowywać absolwentów do pracy. Każdy oczekuje, że maksimum w ciągu kilku tygodni może powierzać poważne zadania. Stąd rola współpracy z biznesu, z uczelniami jest zagadnieniem bardzo, bardzo istotnym. Nadal jest to jeszcze bardzo, bardzo, bardzo daleko od oczekiwań zarówno, myślę, biznesu, jak i uczelni. Wynika to oczywiście z braku dobrej tradycji takiej współpracy. Na szczęście od kilku lat ten trend jest pozytywny. Coraz częściej zinstytucjonalizuje się na poziomie uczelni taką potrzebę, w sensie z tym, że są powoływane odpowiedzialne osoby i tu na przykład na SGGW mój kolega, z którym razem żeśmy studiowali, pan profesor Andrzej Lenart, wspaniale, myślę, pełni tą funkcję i rzeczywiście jest pozytywny odzew z biznesu. Druga sprawa jest, że jakby śmiesznie to nie brzmiało, ale może takie pokolenie właśnie tych 50-parolatków czy 60-latków, które porobiło już kariery i osiągnęło odpowiedni też status i społeczny, i materialny, ma więcej czasu, żeby się dzielić wiedzą ze studentami i po tych moich kilku wykładach dla studentów ostatniego roku Wydziału Ekonomicznego muszę powiedzieć, że to przynosi bardzo dużo satysfakcji i takiej pozytywnej energii i bardzo chętnie na pewno więcej takich osób by się znalazło, które takie wykłady by dla studentów mogło prowadzić. No niestety muszę powiedzieć, że w niewielkim stopniu, mimo że posiadają informacje z rynku pracy, mimo że posiadają informacje, czego pracodawcy mogą oczekiwać, myślę, że tutaj troszeczkę działa syndrom, że coraz więcej jest młodzieży studiującej z domów zasobnych, z domów, które zapewniają im no, w jakimś sensie wygodne życie i nie przygotowują do zderzenia z twardą rzeczywistością. Myślę, że kiedyś pokolenie studentów autentycznie biednych, które miały świadomość, że po ukończeniu pracy muszą zarobić na własne życie, nie mówiąc już o tym, jak założyły własne rodziny, to w tej chwili jednak ten poziom dobrobytu też powoduje to, że młodzież, wydaje się tej młodzieży, że jakoś tam będzie.